Siemka, siemka mordeczki, pewnie tutaj mnie się nie spodziewaliście, bo znowu Stumble Guys. W ogóle nie mogę dodać znajomych, bo już mam maksa, więc widzę, siemaneczko, to jest kolejny filmik na tym kanale, o właśnie. Dzisiaj będziemy grać ze znajomymi w Stumble Guys, stare dobre duo, ale z głosem. Nagrałem dwa duo bez głosu, pewnie dzisiaj się spodziewaliście rysowania, ale nie, nie, nie. Teraz zobaczycie, jak ja gram, no i myślę, że będzie git. Może bym to teraz wytnął, ale dobra. <coughs> No to jeszcze chciałbyście zostawili suba, lajka. Nie musicie zostawiać, to jest wasza decyzja, ale jak chcecie tak mi pomóc jakby, no to klikajcie. A w ogóle to on ma jakiegoś dziwnego skina, ja tutaj nie grałem poza odcinkami, przez to nie wiem, co tutaj nowego dodali, oprócz nowego karnetu, którego sobie oczywiście wykupię, ale dobra, po odcinku oczywiście wykupię, więc no, no i właśnie teraz będziemy sobie tutaj grać. Klikajcie suba, lajka, jeszcze przypominam, jakiś miły komentarz też by był fajny. W ogóle to dzisiaj chyba nie spałem całą noc, ale dobra. <coughs> Bo gdy się obudziłem, to już nie mogłem spać i w ogóle jakieś kilka o, uratowali się chłopacy. Dobra, no to lecimy. O, widzicie, jakie pompeczki umiem. Stary, dobry Stumble Guys powraca. Raczej duo czy jakieś inne filmy ze Stumbla codziennie. Zostały dodane tutaj nowe mapki i nowe rzeczy do testowania, których Burrito Bonanza, jak widziałem, jest do wybrania, więc no. O nie. Dobra, lecę na save'owanie. O! No, wygrał to ten gościu. Dobra, ale sorki, ale po prostu jestem trochę taki chory, ale jeszcze bym chciał wam mega podziękować za 172 subskrybentów. Lecimy teraz po 200 albo po 180. Myślę, że jeszcze dzisiaj się uda wbić. No, a jak wiemy, nawet 200 to jest, będę zadowolony. Ale aż do końca roku 2023 chcę wbić 1000 subskrypcji, a potem chcę wbić 100 tysięcy, 10 tysięcy może? Ale dobra, to będzie już lekko trudniejsze, ale dobra. Przynajmniej 10 tysięcy czy kiedyś wbiję, ale dobra. W ogóle Teraz lecę nam kolejną mapę. Jeżeli zmienimy do końca 2023 te 1000 subskrypcji, to naprawdę koksuwa totalna, nie? No więc, ale ten cel jest nawet zbliżony, bo jest 1 lipiec, a tutaj już mamy prawie 200 subów, więc no dobra startuwa. Nawet jakby nie było 1000 subskrypcji ogólnie, to by mogło być gicik w miarę jakby przed, ale postarajcie się wbić, ok? No i jeszcze dzwoneczek, bo żeby nie pominęło was. Dobra, no teraz tak, tak, tutaj jest tak, o ja dobra, Nix Daving zaprasza cię do grupy, no sorki Daving, ale teraz już no nie mogę grać, bo gram, ale pozdro dla ciebie w ogóle. Dobra, o nie, wziął mnie serce, masz, dobra, uwolnił. Co on ma z tym sercem jakby, nie? Bo patrzcie, teraz będzie mnie zaraz znowu pewnie news. Nie. <laughs> Dobra, rozwalam się ta. Ja też się rozwalam, bo on i tak nie ma kto ze mną grać, więc no. No i teraz spróbujemy do niego dołączyć. Ogólnie nie zaprosił, więc no czekamy. O kapibara zapraszać do grupy, a mi grupę nie pokazało, ale dobra, jestem. Ale w ogóle nie, dwóch gostków na... Przecież ja nie dam rady za nimi, no. Mordy. Jak jeszcze by wleciał jakiś lak i by mnie zwaliło, no to by było. Ale dobra. Ale ogólnie jestem was zadowolony, bo mieliśmy kilka, no, jakieś 11 dni temu 139 subów. Teraz już mamy 150 mieliśmy, a teraz 170. Ogólnie aktywność super, więc no. W ogóle jest tutaj jeden gostek, drugi i trzeci. Ja pierniczki. Ja wam mówię, nie dam z nimi sobie rady. Popatrz, może bym hitnął go i by tam spadł, ale dobra. Chyba muszę ich po prostu robić nie na <clears throat> punche, czy na jakieś inne takie, tylko mam na nich taktykę taką, że po prostu ich zostawiam, żeby oni sami zginęli z jakiegoś powodu, typu klacz Czy coś, nie? A właśnie tutaj możemy odpaść wszystkie boty i wtedy będzie git. Ja tak ryzykuję, bo chcę ich spułapkować butem, że jakby przyszli, to bym ich potrącił butem przy ścianie i by ich zwaliła ściana. Jakby to jest mój pomysł. Dobra, robię ten tryczek klasyczny. No i zostałem z nimi we dwójkę. O nie. O nie, lagi. Jak to mówiłem, lagi są. Lagi. O nie. O nie. To jest mój koniec. Popatrzcie, popatrzcie, co się dzieje. Widzicie? O, <laughs> lag. Potężny lag tutaj był. Dobra, ale lececie, chłopaki. Czy wam się to tutaj uda? O, dobra, pokażę emotkę. Teraz tak. Teraz tak. O nie. <laughs> Klacuj to, klacuj, klacuj. Dobra, mi też by się nie udało, ale no, jakby ci się udało to zasejwować, to bym był zdziwiony, serio. Ale myślę, że jakbyście się tak mega postarali, no to by wyszło gicik. Dobra, znowu do nich tutaj wchodzę. No i teraz lecimy. Ogólnie. Więc dobra. No, właśnie ten. O ja, dobra. Zaczynamy. Dobra, ustawione, okej, dobra. No i teraz no ja nie mogę powiedzieć, jaka mapa będzie. No, sami zobaczcie. Oczywiście, że Block Dash and Let's, więc a jakby inaczej. Czemu Kapibara 7.6, którą gram teraz, znowu mnie zaprasza? Nigdy nie gracie w Stumble Guys trzecim. No, dobra, nie będę tym z rodzaju takich stresujących youtuberów. O, dobra, tak, tak, dobra, tak. I właściwie jeszcze zaraz zostanie kopniaka, mimo że by mi się go udało ten porobić. O nie, o nie. <laughs> Dobra, dobra. <clears throat> On ryzykuje na ostatni moment.
Co mi się tak trochę nie podoba, ale dobra. Tak, tak, tak. Próbuję się zatrzymać tutaj, by... O, popatrzcie, jak ja zaryzykuję. Pyk, pyk. O! <laughs> Jakie piękne. Skoczyłem po głowie botów. No, to mi się podoba. Dobra, zaraz w ogóle tutaj, jak się patrzy na timera, 10 minut. Okej, ja tutaj sobie poryzykuję, więc no. Tak, pięknie. Tak. O, on znowu ryzykuje, on się tam wyrzuca w pułapki. Dobra. Tak. Teraz tak. Dawno się nie nagrywało takich duo fajnie. Dobra, te nasze ulubione bloczki takie mogą raczej być, jak to widzę. No, więc tak, tak. Sobie pięknie. Teraz będzie znowu takie bloki. Pięknie, tak, tak, tak. Tak. O nie. Może bym mu zabrał ten. O nie. Nie! <laughs> Uuu. Dobra. Odpadł w legendarny sposób. Więc no, mordy, dziękuję za oglądanie.